Siemanko, z tej strony Scream, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. I dzisiaj będziemy skakać tymi samochodami z rampy. I zobaczcie, mamy tu parę samochodów, ale dzisiaj to nie będą zwykłe skoki, bo... A, zły przycisk wcisnąłem. Będziemy skakać przy grawitacji. Ja mam tu ustawioną ziemską, nieważne, ale przechodzimy do... do... Przechodzimy do naszego pierwszego samochodu. Mamy tutaj, zobaczcie, no, wyścigówkę, potem mamy różowego jeepa. Ja sobie sam tam, tam, sam sobie zrobię ten kolor. Tutaj mamy policję, a tutaj karetkę. I dzisiaj tymi samochodami będziemy skakać. Dobra, najpierw wyścigówka, uwaga, jedziemy, widzowie. Na spokojnie jedziemy. Uwaga, jedziemy. I to się rozpędza! O! O kurde, zaraz zdarzę się szefowa. No proszę nie. Okej, J, J, Linda, what is ja? A ten samochód w ogóle nie doleciał. No bardzo mi przykro, ale ten samochód w ogóle nie doleciał. <laughs> No dobra, jedziemy kolejnym samochodem. Uwaga, widzowie, jedziemy. Na spokojnie się rozpędzamy. Uwaga, jedziemy. Dobra, ciskam gaz do dechy i jadę. Być może ten samochód był trochę za ciężki, dlatego nie skoczył. Nie wiem dlaczego. Proszę skocz, proszę skocz.
Podzieliliśmy was na dwie drużyny. Drużynę polską.
Skoczył. No, tutaj się rozwalił na stu dwudziestu metrach. Tak, skoczył sto dwadzieścia metrów. Uwaga, skoczył na sto dwadzieścia metrów. Ale to chyba nie była kwestia prędkości. Yy, no dobra, przechodzimy do następnego. Uwaga, przechodzimy do następnego samochodu. To nie była kwestia prędkości, tylko chyba masy tych samochodów. Odleciał mi. <laughs> Teraz to na pewno nie doleci. A, no, coś się psuje. Okej, damy jeszcze jedną szansę temu samochodowi. Uwaga, jedziemy.
To jest Halut. Te dwa to są z Halki.
Mhm.
Bardzo ładna
Dobra, na spokojnie. Na spokojnie. Uwaga, teraz na spokojnie. Nie, nie, nie. Okej, przepraszam. Kurde, ten samochód się troszkę psuje.
No tak, weźmy fioletowy, tak, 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 weźmy fioletowy.
Ale dojeżdżamy.
Fiolet jest okej.
Proszę, dojedź, dojedź, dojedź.
I jak?
Nie dojechał.
Zawodowo?
<laughs>
Mogło być gorzej.
Uwaga, ostatnim samochodem jedziemy, czyli karetką.
Cięcie, będę się przebierał.
Proszę Państwa, strój
Rozpędzamy się i ciśniemy na maksa. Uwaga, ciśniemy na maksa. Kurde, dwieście na godzinę osiąga, co jest grane? Karetko dwieście na godzinę. No nie no.
To co teraz?
Idzie dolecimy?
Nie, nie, nie ma takiej opcji.
Dobra, gdzie dolecimy?
To nie wchodzi w grę.
Zaraz zobaczę.
Ach. Kurczę, pół godziny pracowałem nad fryzurą rano.
sto sześćdziesiąt metrów karetką.
Naprawdę.
Kurde, a ten miał sto czterdzieści, czyli dalej karetką niż jeepem. Co jest? Ta gra jest bardzo pomieszana.
Jesteśmy przed chwilą na Krzysztofie, teraz wrócili koszulkę.
Okej, mamy te znowu samochody.
Suknie, które mamy w sprawiają dosyć średniocznym wrażenie.
Mamy te samochody, więc ustawiamy, jak obiecywałem, grawitację innej planety.
Troszkę trzeba na siebie nakładać, one są
No ustawię tu, bo się nie da jeździć przy grawitacji Marsa, więc później ustawię tę, tą grawitację.
Kiedy widzimy w kostium wytworzoną, piękną, całościową,
Okej, jedziemy. Uwaga, i jedziemy samochodem.
był niezwykle wymagający. Im węższa kibić, tym bardziej ściśnięty ten gorset, tym piękniej Czyli taki nasz chyba wspólny Matejko.
Kurde, poleciał, no! Kurde, ten samochód. Ale, ale nic na to nie poradzę.
Nie tylko Matejko, mamy też z osiemnastego wieku bardzo dużo portretów, chociażby Baccarellego, pierwszego malarza Stanisława Augusta.
Okej, uwaga, damy jeszcze jedną szansę. Dobra, na spokojnie, nie mogę przekraczać prędkości.
Tutaj też widać poprzez lata, kiedy Baccarelli malował dwór Stanisława Augusta i kobiety go otaczające, jak ta moda się zmieniała.
Udajemy, że to jest ograniczenie prędkości. Dobra, na spokojnie sobie jedziemy.
Zmieniała się dość szybko, także niektóre modne panie prosiły także o przemalowanie tych portretów, żeby akurat peruka była odpowiednio
Okej. Teraz wciskamy na maksa gaz, uwaga, jedziemy.
Dziś mamy zdjęcia, kiedyś były obrazy, to
Tak, ale właśnie próbował wcisnąć na siebie, ale nie odważył się już wyjść na ulicę w peruce e, e, Krzysztof. E,
Ach, zapomniałem wcisnąć grawitację Marsa.
Przygotowane
Dobra, mi się to wyłącz, to
Nie są dla mnie.
we Francji, czy tutaj w Polsce?
wyłącz gitary nie zawracaj.
Smutno mi, przykro bardzo. Bardzo przepraszam was, widzowie.
Jezu, Natan.
Ale nie wcisnąłem.
Chciałabym także przywołać pana Tadeusza i tą cudowną ekranizację Andrzeja Wajdy.
Dobra, ostatni raz jedziemy, bo ja się zdenerwowałem. Jedziemy.
Myślę, że dzisiaj jest taki moment, że wracamy do tego, co dla nas ważne, do dziedzictwa i ten polonez, który wieńczy przecież pana Tadeusza, jest zjawiskowy.
Na spokojnie autem jedziemy.
Zosia, kiedy ubierała się na czas zaręczyn, powiedziała Telimenie, że ona nie ubierze się w strój dla niej przygotowany, tylko właśnie wybiera taki strój klasyczny.
Okej, jedziemy jeszcze raz. Jedziemy, jedziemy. Muszę się skupić. Sprawdzimy, jak to.
Zielony serdak, biała koszula, wianek z rozmarynu, o czym wspomina Mickiewicz.
I dobra, wciskamy grawitację Marsa.
I u Andrzeja Wajdy w ekranizacji cudownie, zjawiskowo widać przekrój wszystkich tych strojów.
Mars, Mars, o. Grawitację Marsa, uwaga.
I mimo że ostatni zajazd na Litwie toczy się tysiąc osiemset jedenaście dwanaście, to świadomie zupełnie opisane są te wszystkie stroje.
I lecimy tak daleko.
Właśnie na przykład wstążki u Telimeny, czy
Uwaga, lecimy dwieście dwadzieścia metrów.
inna scena cudownie oddająca te stroje Wielka uczta w zamku.
Kurde. Dobra, przechodzimy do następnego auta.
Polecam
Obyś jeździł, obyś jeździł i się...
i
Obyś jeździł, udało się dziś, można jeździć tym samochodem przy grawitacji Marsa.
Pływali przykładowo łazienka historia łazienki?
Tylko się troszkę skręca przez nią, ale nieważne, jedziemy.
Możliwe, że spotkamy takie osoby.
Jedziemy, jedziemy.
Tak, teatry historyczne cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
Jedziemy, jedziemy.
Nasze łazienki są też bardziej kojarzą się z królem Stanisławem Augustem, są takim miejscem eklektycznym.
To było dziwne. Okej, jeszcze raz dajemy sobie
U nas ta historia zapisana jest jeszcze od czasów hrabiusza Lubomirskiego tak naprawdę aż po dziś dzień, więc te rekonstrukcje wiążą się z różnymi
F, F siedem. Okej, może jeździć troszkę spoko.
Tak jest, wydarzeniami.
osobami.
Czy te sukienki, oprócz tego, że gorset był bardzo ważnym elementem tego stroju, też mają chyba specjalne stelaże, prawda?
Może jeździć troszkę spokojniej. Uwaga, troszkę.
Na których ten kształt mogą przybrać odpowiedni, taki jak tutaj.
Tak, i tutaj w ogóle ta moda na suknie również była bardzo dynamiczna, bardzo się zmieniała, także w zależności od kraju, w którym dane suknie były reprezentowane, więc suknie w stylu polskim również były bardzo charakterystyczne, miały takie podpięcie z tyłu w trzy fałdy z takim również charakterystycznym
Troszkę. Nie, przez tą grawitację Marsa nie da się opanować samochodu. Kurde, jedziesz. Teraz do tyłu, no jedziesz.
Mm.
ogonem. I ta moda również przeszła troszkę do Europy Zachodniej, więc mieliśmy pewien wkład w odzież damską.
No i po prostu nie poleciał.
Nie porozmawiałyśmy w ogóle o klimacie, ale rozumiem, że jak się przyjedzie do waszego muzeum, to można zadać każde pytanie.
No to lepiej przy grawitacji Marsa tak nie robić, bo wiesz, ślizga się pojazd w końcu i kurde, wciska się pojazd, nieważne, zostawmy sobie go tam.
Świetny pomysł na majówkę. Bardzo dziękujemy Wam za wizytę. A teraz pozwolicie, że podpytamy Bartka, czy pogoda będzie nam sprzyjała w tej drugiej połowie
Nieważne, zostawmy sobie go tutaj tam. Kurde, lepiej było przy wietrze zrobić, nieważne, jedziemy.
Zanim to podpytamy, tak pokazując Bartka, to przejrzymy przez jeszcze ulicę.
Mam na J, tak, mam na J.
Bardzo kolejni goście już czekają.
Uwaga, jedziemy samochodem.
Mm.
Szkurde, on ciągle wyskakuje, nieważne, jedziemy.
Myślę, że w tamtych czasach już mogły urzędować na dworze króla.
U króla był piesek. Mm.
Jakiej rasy?
Okej, jedziemy, jedziemy dalej.
Spitz. Szpic. To prawie jak chihuahua. <laughs> Właśnie.
Kurde, jeszcze się zderzyli razem.
Dziękujemy bardzo.
Ostatnia. Ostatnia będzie karetka, jedziemy.
No i król miał też swój most z Zamku Królewskiego na drugą stronę Wisły prowadził jeden z pierwszych drewnianych mostów w Warszawie, a my dzisiaj pływamy po Wiśle. Zbyszko Cieszyński, kapitan
Proszę nie odlać.
naszej jednostki.
Ciśniemy gaz na maksa, dobra, jedziemy, epek, fajnie.
Ale zanim porozmawiamy o pływaniu, najpierw wyjaśnienie, bo mamy bardzo czujnych widzów. Widzowie od rana pytają między innymi Piotrka Wojtasika w komentarzach, że pływamy bez kamizelek.
Uwaga, proszę się nie zdziwić, widzowie, widzowie, jedziemy.
Dlaczego?
Uwaga, wciskamy grawitację Marsa.
Kamizelki są obowiązkowe na wyposażeniu motorówki, więc my je mamy, mamy kamizelki.
Mars grawitacja.
Obowiązkowo muszą je ubierać osoby do osiemnastego roku życia, czyli niepełnoletnie.
Wciskamy. Jedziemy dalej! Co jest?
Osoby, które nie umieją pływać, a ci, którzy nie umieją pływać, kamizelki też mogą założyć, jeżeli jest zła pogoda.
Co jest? Gramy. A dlaczego ten samochód wylatuje poza rampę?
Wtedy jest obowiązek zakładania kamizelki.
Decyduję, jeżeli warunki zawsze wtedy jest obowiązkowo dla wszystkich środki transportowe kamizelki ratunkowe.
Kurde, Leszak mu nawet wylatuje. Co jest? No nie, gdzie on poleciał?
My dzisiaj mamy spokój, spokojnie, przyjemnie, nic się nie dzieje, bezchmurne niebo, dlatego prawie bezchmurne niebo, dlatego pozwoliliśmy sobie na pływanie bez kamizelek.
Kurde, on poleciał sobie gdzieś tutaj. Tysiąc ileś tam metrów. Kurde, co jest?
Drodzy widzowie, ciężko jest historia.
No dobra, dziękuję za oglądanie dzisiaj.
Nie
Do widzenia.